Drodzy mieszkańcy, drodzy goście, Wielkanoc to odrodzenie, nadzieja, nowe życie, wiosna, która niesie ze sobą miłość i dobroć. Życzę Państwu nowego ducha i nowej wiary, aby żyć, tworzyć i mieć z tego satysfakcję. A na święta wiele radości, spokoju, wypoczynku i wytchnienia na łonie rodziny. Wszystkiego dobrego i nie zapominajcie o Olsztynie. Wiosna to najlepszy czas, aby nas odwiedzić. Zapraszam serdecznie.